Dzień dobry. Witamy wszystkich z Kieleckiego Szydłówka. Na pewno pamiętacie naszą łąkę, którą tutaj pieczołowicie z Filipem sialiśmy przy Bukowej. No a teraz Filip, mamy taki Back to Future, czyli Szydłówek 50, bo tutaj takie narzędzie dosyć starodawne, ale daje radę. Daje radę. Filip tutaj pielęgnuje tą łąkę, żeby na przyszły rok ona wyrosła jeszcze ładniejsza niż była. Tak się to podobno robi. Takie zalecenia żeśmy sobie przeczytali. No i tutaj, proszę bardzo, brawa dla Filipa. Macha kosą jak wytrawny kosiarz. Z uśmiechem na ustach. <laughs> Pracuje.
Z pieśnią na ustach.
Tak. W czynie społecznym, w czynie ludowym. Abyście wy, mieszkańcy naszego wspaniałego osiedla, w tym roku bardzo fajną oazę kwietną. A tak a propos łąk kwietnych, to chcę wam przypomnieć, że w budżecie obywatelskim mieliśmy taki projekt, który promowaliśmy pod tytułem Ekologiczny Szydłówek. <clears throat> No i właśnie w tym ten projekt wygrał. Dzięki waszym głosom, za to serdecznie dziękuję. No i w tym projekcie podczas jego realizacji będziemy mieli właśnie m.in. łąki kwietne na Szydłówku, będziemy mieli budki dla ptaków i będziemy mieli takie specjalne tabliczki informujące o tym, żeby sprzątać po swoich pieskach, żeby nie było kupek. Bardzo fajna inicjatywa. Jeszcze raz dziękujemy za wasze głosy. A tutaj jeszcze się przyjrzymy, jak Filip profesjonalnie ścina łąkę. Oczywiście później my to będziemy grabić, tak żeby nie został jakiś bałagan. No i tak, żeby ta łąka kwietna w przyszłym roku zakwitła jeszcze lepiej. Uważaj, nie skoś latarni, uważaj, bo to zabytkowa latarnia, tak, jeszcze chyba działa, a nie, bo wymieniona jest, to działa, tak.
Troszkę później.
Także na spokojnie, Filip. Ograniczaj się tylko i wyłącznie do łąki. Działamy. Znaczy to Filip działa, ja nagrywam. Ja powiem wam, że mam dwie lewe ręce do takiej roboty. Ale tutaj profesjonalnie jest to wszystko robione, także szacun.
A co to, Filip, rosło, pamiętasz? Bo ja to pamiętam, że maki rosły.
O, maki rosły. Zdaje się o... Nie pamiętam, tam było sporo.
Chabry, ja pamiętam, że chabry tutaj siałem też.
Chabry. A, chabry tak, też kwitły.
Tak, tak,
Kwitły zaraz, zaraz na początku, chyba w lipcu.
tak.
Jeszcze. A, chyba goździki jakieś jeszcze takie drobne.
No tutaj w ogóle taka specjalna mieszanka była posiana na łąki kwietne.
Tak.
Taka mieszanka, która jest mało inwazyjna. No dosyć fajnie to wyglądało. Nie wiem, czy widzieliście. Jak widzieliście, to napiszcie pod transmisją. To już prawie skończone. Nie no, naprawdę mega profesjonalnie to robisz. O, tutaj też takie kwiatki rosły, o jak te. Nie wiem, co to za nazwa jest, ale dosyć fajnie to wyglądało.
Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku będzie więcej. Wykorzystaliśmy naturalne możliwości roślin do rozwoju i do siania się, rozsiewania, więc mam nadzieję, że w przyszłym roku łąka będzie jeszcze gęstsza i no i może trochę większa, także taki jest plan.
Dokładnie. A plan jest też jeszcze taki, że dosiejemy tutaj. Może troszeczkę ją powiększymy, zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. Tutaj taki prowizoryczny płotek był, ale może spróbujemy się zrzucić na jakiś taki fajny płotek drewniany. I profesjonalne oznakowanie. O, tutaj już wkraczamy w dosyć trudniejszy obszar.
Tutaj.
O, poszło. Także w pełni zachowaliśmy BHP.
No i co? Mamy to.
Wszystko jest zrobione już.
Mamy to.
Filip, nasz bohater, nasz inicjator tej łąki też.
Teraz troszeczkę tutaj.
Dziękujemy, że mamy takich mieszkańców na osiedlu. Ja się tam trochę przyłożyłem medialnie. A tam się... <laughs>
Nie no, pomoc była też materialna jak najbardziej.
Wbijałem słupki i siałem. To dziękujemy bardzo.
Jasne.
Coś tutaj wam jeszcze pokażę. O, to może wam pokażę, co wam pokażę. O, pokażę wam na przykład ulicę Jesionową. Tutaj. A wiecie, że już niedługo tutaj ruszy budowa?
Będziecie to brać.
Tutaj będzie droga ekspresowa. No gdzieś mniej więcej tutaj to chyba tunel będzie odkryty albo wykop.
Tak to będzie przebiegało aż tam do Galerii Echo. Także jest już wydane rozporządzenie o wydaniu decyzji środowiskowej. Możecie sobie to rozporządzenie przeczytać na naszej stronie. W jednym z ostatnich postów, dokładnie przedostatnim. Jest tam link do dokumentu i każdy się może z nim zapoznać. Wszelkie uwagi do tej budowy można zgłaszać do prawie końca stycznia 2021 roku. No także zapraszam, bo to jest dosyć istotne dla nas, dla mieszkańców, żebyśmy wiedzieli tak naprawdę, co będziemy tutaj mieli pod domami. Tam mamy osiedle Sady, wieżowce przy... to jest chyba Nowowiejska. A tutaj pierwszy tak fajnie odnowiony blok na Szydłówku. Marszałkowska 34. Pozdrawiamy zarząd wspólnoty. Tam panie prężnie działają. A my tutaj jeszcze wracamy do Filipa. Filip jeszcze ostatnie poprawki, ostatnie koszenie. Ekologicznie to robimy, żadnych spalin. Jesteśmy proekologiczni. Wykorzystujemy siłę mięśni. Trochę archaiczne narzędzie, ale jak najbardziej, proszę bardzo, daje radę. Łąka skoszona. Zmęczyłeś się?
Nie bardzo.
Nie bardzo, jeszcze byś
Człowiek co prawda nie nawykły do pracy fizycznej i
To dawaj tutaj jeszcze pokoś trochę. <laughs> To pozdrawiamy wszystkich i do zobaczenia na Szydłówku.